Top 3 polskie czarno-białe telewizory, które były w obiegu. Symbolem początków telewizji w Polsce była Wisła, a później Belweder. Ciężkie odbiorniki z drewnianą obudową, które bardziej przypominały mebel niż sprzęt RTV. Były drogie i trudno dostępne, więc ich posiadanie świadczyło o prestiżu. Pierwsze transmisje oglądano wspólnie z sąsiadami, co było wydarzeniem, które gromadziło całe kamienice. A ty? Jaki pierwszy program telewizyjny na czarno-białym ekranie pamiętasz? Napisz w komentarzu. Prawdziwym hitem lat 70. i 80. był Neptun z zakładów Unimor w Gdańsku. Mniejszy, tańszy i łatwiejszy w naprawie, stał się podstawowym telewizorem w większości mieszkań. Choć psuł się regularnie, zapewniał dostęp do dwóch programów i był nieodłącznym elementem każdego M3. Często stał dumnie na meblościance w salonie. Trzecim popularnym modelem był Koral, kompaktowy i prosty w obsłudze. Często trafiał na działki lub do sypialni jako drugi telewizor. Wymagał częstego strojenia pokrętłami, by obraz nie pływał, ale jego przystępność sprawiła, że trafił do tysięcy domów i stał się symbolem codzienności polskiej telewizji.